Papam
Mamy papieża
O Boże. Wow.
Niesamowite, naprawdę.
eminentissimum ac reverendissimum Dominum, Dominum Robertum Franciscum, Sanctae Romanae Ecclesiae Cardinalem Prevost,
najczcigodniejszego i najprzewielebniejszego Pana, Pana Roberta Franciszka, kardynała Świętego Kościoła Rzymskiego, kardynała Prevosta,
qui sibi nomen imposuit
Kogo?
który przybrał sobie imię
Leonem XIV.
Leona XIV. Amerykański duchowny augustianin kardynał Robert Prevost jest nowym papieżem 267, przybrał imię Leona XIV.
Ja znam Prevosta. Ale Leon XIV.
O rany.
Jezu.
Słuchajcie, za chwilę zobaczymy nowego papieża.
Peru jest bardzo trudnym krajem misyjnym.
Jestem niezmiernie ciekawy, jakie będą pierwsze słowa, które padną z ust nowo wybranego papieża Leona XIV.
I były takie sytuacje rzeczywiście niesamowitych i trudnych. I to właśnie stamtąd papież Franciszek powołał go tutaj do Rzymu. Więc widać człowieka, który ma ogromne poświęcenie, który wybrał misję, który był bardzo
Uważajcie, za chwilę wyjdzie i wypowie te słowa.
Ja jestem w szoku, że on przyjął imię Leona XIII.
zaangażowany w duszpasterstwo. I to właśnie papież często podkreśla, że potrzebni są duszpasterze, którzy będą prowadzili Kościół.
Właśnie stoimy przed telewizją, dlatego słyszycie w tle kakafonię.
I teraz mamy na czele Kościoła duszpasterza, tego, który będzie prowadził Kościół jako ten, który wychodzi na misję, ten, który po prostu do tego
Ale przyjął imię Leona XIV po Leonie XIII, a wiemy, kim był Leon XIII. Autor encykliki Rerum Novarum, człowiek, który miał wizję, był wizjonerem i widział rozmowę
Rozumiesz?
życia misyjnego, ten, który chce się spotykać z ludźmi, ten, który chce przekraczać granice, ten, który chce wychodzić, tak jak Jezus mówił, na końcu świata.
między Chrystusem a szatanem. To jest po prostu, słuchajcie, jeżeli on pójdzie w tym kierunku bardziej tradycyjnym, bardziej konserwatywnym, ja teraz widzę twarze uśmiechnięte kardynałów, całe kolegium stoi sobie na lodży i się uśmiecha i czeka na reakcję.
Niesamowite. Poza tym Leon XIII.
To jest niesamowite, co to będzie w ogóle.
Tak, Leon XIII walczył z masonerią, był świadomy zagrożenia, że wróg wdarł się już do środka kościoła.
Tak.
To jest niesamowite. Niesamowite.
Wiecie, co to znaczy?
Zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy.
Krucyfiks, procesję, która
Jezu.
Uwaga!
wychodzi.
I za chwilę zobaczymy papieża, który jest pierwszym papieżem, który mówi w języku angielskim jako swoim ojczystym języku.
Na biało wyjdzie. I ja ci,
Jezu! Jezu!
Papież Leon XIV.
zobaczcie.
Jezu! Jezu! Jak Jan Paweł II wygląda. On ma twarz normalnie jak Jan Paweł II.
Niesamowite wzruszenie na placu Świętego Piotra.
Jak Leon XIII.
Widać też niesamowite wzruszenie na twarzy nowego Ojca Świętego Leona XIV.
Ja.
Nawet trochę przypomina Leona XIV.
No właśnie,
Tak można powiedzieć.
Ale on jest, zobacz, jaki
Leona
XIII.
wzruszony.
XIII.
Zobacz, jaki wzruszony jest.
No.
I za chwilę ten moment, kiedy będą
Ja cię kręcę.
Teraz jeszcze
Musi opanować
papieża.
odgrywane są
emocje.
Zobacz dziewczynkę.
hymny.
La pace sia con tutti voi.
Pokój niech będzie z wami wszystkimi.
Fratelli, sorelle carissimi,
Bracia i siostry kochani,
questo è il primo saluto del Cristo risorto, il buon pastore.
to jest pierwsze pozdrowienie Chrystusa Zmartwychwstałego.